Jadłem ostatnio łosia, niedźwiedzia, myślałem, że bóbr trafi do mojej kolekcji, a tu lipa. Ja bym powiedział, że dubajski.
Mmm, jakie drożdżowe. Dzień dobry, moi drodzy.
O, to wy już tu?
Witamy Was bardzo serdecznie. Dzisiaj odcinek z Rygi. Jesteśmy w jednej z najbardziej polecanych restauracji.
Na świecie.
Nie, nad Bałtykiem. W Rydze, The TAILS, Bib Gourmand Michelinowskie od kilku lat. Dostaliśmy domową focaccię z kminkiem.
Pyszna.
To jest bardzo charakterystyczne dla regionu bałtyckiego, że się dodaje kminek. Do tego mamy masło z, z pastą miso.
Bardzo dobre.
Tak? To, to, rzeczywiście, to wszystko takie jest podbite mocno solą.
No, słone.
Tak jakby już nas wprowadzało, ponieważ restauracja głównie specjalizuje się w daniach kuchni rybnej. Tak nas trochę wprowadza w taki morski świat, taki słonawy świat tego wszystkiego, co z morza. Bardzo fajna focaccia, cieplutka, domowej roboty. Bardzo pachnie zakwasem, więc robiona pewnie jest na długo leżącym zakwasie. Bardzo puszysta bułka.
Przepyszna.
No, bardzo dobra. Ale dobrze, że po jednym kawałku, bo <laughs> taka sporawa. Możecie tutaj sobie zamówić menu degustacyjne dwudziestodaniowe, które <laughs> kosztuje Was sto kilka euro.
No Boże.
Albo możecie sobie zamówić dania z karty. My zdecydowaliśmy się na to drugie, ponieważ dzięki temu możemy sobie wybrać, ponieważ niestety w menu degustacyjnej była pozycja, która by mi nie przeszła przez gardło, mianowicie bu- bubr. I to spowodowało, że tego menu nie wzięliśmy. Paweł jest bardzo zdruzgotany, bo myślał, że w normalnej karcie będzie bubr, ale bubra, bobra nie ma.
Jadłem ostatnio łosia, niedźwiedzia, myślałem, że bóbr trafi do mojej kolekcji, a tu lipa.
A to może i dobrze.
Może pasztet sobie jakiś kupię z bobra.
Taki bobr. No, bo my nie, wam nie mówiliśmy, ale na Łotwie bardzo dużo mm, takich przetworów właśnie z bobra można sobie kupić do domu.
Z bobra, z łosia, z jelenia. Niedźwiedzia, niedźwiedzia nie widziałem.
Dzika, dzik, no niedźwiedzia też nie widziałam, także tak.
Dzika.
A cóż, moi drodzy, mamy już nasze przystawki. Zacznę od Matiego. Mati ma krem z, z kasztanów, coś w rodzaju puree. Do tego jest grillowana ośmiornica, groszek, ale ta emulsja, orzechy laskowe na pewno. No ciepło.
No bo masz grillowaną ośmiornicę, no to na ciepło.
Jezu, jaka dobra. Lemonka, sok z lemonki. A, palone masło. To daje taki smak właśnie jakiegoś takiego ciekawego tłuszczu. To, co, co ma Pawełek, to jest tatar z trzech albo z czterech rodzajów surowych ryb. Bo tu jest łosoś, jest tuńczyk, jest krewetka i jest jeszcze sibas, czyli okoń.
To jest surowa. Biała ryba.
To wszystko jest podane z, ze smoked kefirem. To jest jajko, tak, dobrze, czyli z jajkiem też jest podane.
To jest... Yy...
Coś kwaśnego, z lemonki, jakiś żel lemonkowy.
Ole, kwaśny.
Czyli to trzeba jeść razem, Pawełciu.
Trzeba to rozbełtać.
Bo jest oliwa też yy, z kopru.
Tak jak tatar się rozbełtuje, no.
Mhm.
Trzeba po prostu sobie pomieszać.
Ale bardzo dobra jest ryba, ja już ją próbowałem.
Ryba jest bardzo dobrej jakości, ale bardzo dobre smakowo.
No.
Mi to bardzo smakuje. Wszystkie te ryby się bardzo dobrze łączą. Jest lekko kwaśne, lekko słone. Wszystko tutaj mi pasuje. Co to jest? To jest yy, ciekawa rzecz, bo to są skalopy na surowo, carpaccio ze skalopów. Pan mi to zalał, przyniósł yy, w takim prawdziwym pomidorze wodę z pomidora. Wbrew pozorom woda z pomidora nie jest w kolorze pomidorowym. Jest zawsze taka jasna i blada. Carpaccio z przegrzebek. Do tego mamy krem z salsefi tam pod spodem, do tego mamy salsę z imbiru i to wszystko mamy jeść razem, żeby te smaki się połączyły. A jeszcze olej z kawy. To się rozpływa w ustach, ale jest też ostrawe od imbiru, kwaśne, ostre, z, y, od tej wody pomidorowej takie, no jakby pływało w jeziorku.
Słodkawe.
<laughs> No, słodkawe, dokładnie. Ale ta przegrzebka, jaką ona ma strukturę, nie? To jest niesamowite. Nie wiem, co jest lepsze. Bo to jest takie fajne do pogryzienia, ma takie kilka struktur, różne rodzaje struktury. To jest z kolei takie, jakbyście masło jedli. Właśnie z tą wodą. No przepychota. No coś niesamowitego. Mamy już nasze dania główne. Ja sobie wzięłam halibuta z pomidorkami, z muszlami, do tego baby cukinia, do tego mam tutaj sos na bazie pomidorów i masła, którym sobie mam zalać tutaj tą całą kompozycję. O, wygląda to tak, zobaczcie. Wzięliśmy sobie też coś spoza karty. To jest troć tutejsza, yy, cała ryba, pięćset gramowa, z dodatkami. Yy, ryba jest w sosie chyba takim holenderskim, szafranowym, no, ma maślano chyba misowym, coś takiego. Yy, do tego mamy jajeczka też rybne i tutaj mamy side dishe tak zwane, czyli yy, fenkuł, sałatkę z fenkuła, czyli z kopra włoskiego, yy, pieczona, przypieczona yy, sałatka z kapusty oraz pire z marchewki. I to wszystko jemy, to jest jedno danie jak gdyby. Jadłeś już tą rybę?
Jadłem.
I co?
Rewelacyjna.
Ja sobie wezmę właśnie tą rybę z tymi wszystkimi ło, dodatkami. Trochę lipa, że nie dał pan łyżki do tego sosu, którym jest ryba polana, no bo my jakby przez to nie możemy tego sosu tak skosztować za bardzo. No, ryba jest bardzo dobrze zrobiona, jest chyba pieczona w całości, bardzo soczysta. Co ciekawe, oni nam przynieśli już tą rybę, ona ma ości?
Nie.
Nie ma, czyli ona jest w ogóle wywa- wywalona z ości, ale ma głowę i ogon.
Nie wiem, jak oni to zrobili.
Przysz- przyszła w całości.
No i to zobacz, to jest przymocowane.
No.
Ja nie wiem, jak to jest zrobione.
No i, ale to jakaś taka, widzisz, no. Marchewka jest bardzo słodka, jeśli chodzi o te dania dodatkowe. Fenkuł jak fenkuł. Dobrze zjeść, bo to jednak na, na trawienie też dobrze wpływa. Kapusta jest taka mocno przysmażona, taka z cebulą, z gorzkawym takim smakiem.
A myślałem, że to cebula.
Tak, to jest taka, taki rodzaj tej, jak ten halibucik.
Chyba ta moja lepsza.
Tak? Halibut jest właśnie w sosie tym pomidorowym, maślano-pomidorowym. Bardzo dobrze zrobiona ryba na, na szklisto. Mati ma jeszcze Propozycje z jagnięciny, do tego ziemniaki, sos truflowy i dodatki w postaci kapusty, widzę, grzybów.
Jagnięcinę.
Kapusta to chyba nie jest, to jest chyba to, co ty lubisz, Paweł, to, to zielone, to takie, co się w zimie je.
Jarmuż.
O, no jest chyba to. O kurczę, jaka dobra jagnięcina. Rewelacyjnie zrobiona, zrobiona tak jak dobrze zrobiona, dziczyzna, wołowina i tak dalej, na różowo, chyba z grzybkami jeszcze do tego. Bardzo dobre danie, takie leśne.
Super zrobiona.
Bardzo dobrze zrobione, ale też widać, że produkt jest wysokiej jakości, bo tam nie ma co, żadnych odpadów i takich rzeczy. No chyba jednak najbardziej na mnie zrobiła wrażenie ta ryba, bo jest mega soczysta, jakbyście się kurczę przyjrzeli, można by wam pokazać, ona aż się świeci, tak jest dobrze zrobiona, no.
Błyszczy.
No ten sosik, wszystko się tu zgadza, no nie ma się do czego przyczepić. Cieszę się, że pan nam o tej rybie powiedział i że, że ją wzięliśmy, bo rzeczywiście halibut troszkę przegrał z tą trocią, co by nie mówić. <laughs> Szkoda, że tego nie wzięłam. Moi drodzy, mamy deser. Wzięliśmy sobie klasykę gatunku, czyli sticky toffee pudding z lodami, ale Mati ma super rzecz. Na górze ma lody truskawkowe, dżem truskawkowy, a pod spodem ma taki zielony, smakowity, bazyliowy mus. Truskawka się bardzo dobrze łączy z bazylią. I to jest taki no, nieoczywisty, bardzo orzeźwiający, fajny deser. Mi to bardzo smakuje.
Ja bym powiedział, że dubajski.
Także taki zielony, jak no, dubajski. A my mamy klasykę, jak ta klasyczka, Pawełciu?
Bardzo słodka.
Ciasteczko daktylowe zalane słonym karmelem, do tego lody własnej roboty z dodatkiem migdałów. Lody jakby z prosecco? No nie wiem, coś jakieś...
No właśnie, tak poczułem.
Buda, nie? No. Także, no ja uważam, że genialny. Nie wiem, czy lepszy jak u Gordona w Las Vegas.
Nie, myślę, że nie.
Tam chyba był lepszy.
Tam był lepszy.
No. Jak nie widzieliście odcinka z Hell's Kitchen w Las Vegas, to zapraszamy do odcinka. A my sobie pożeramy. Dobre to ciasteczko, aczkolwiek ono jest takie troszeczkę za bardzo, jak dla mnie, ciastowe. Bardziej bym wolała, żeby one były takie bardziej upłynnione, chociaż bardzo chętnie to zjem, bo to jest bardzo słodkie, a ja takie lubię. No i co uważasz? Warte y, oceny michelinowskiej Bib Gourmand? Stosunek jakości do ceny ma być pozytywny. Czy, czy jest pozytywny?
Myślę, że jest. Myślę, że jest. Tak, zapłaciliśmy to wszystko dwieście euro.
Za... Tak.
Ale widzieliście, ile tego było?
Tak, y, troszeczkę przesadziliśmy, ale chcieliśmy też deser jeszcze sobie zjeść, tak. A już o ten deser było za dużo. I o tą rybę trochę też za dużo.
Tak, mogliśmy wziąć mniejszą rybę, byłoby taniej.
Albo bez tej mojej ryby i wtedy byśmy się spokojnie najedli, bez tego halibuta.
Tak. I w, tak, i wtedy było pięćdziesiąt pięć euro taniej, czyli byłoby tylko sto pięćdziesiąt euro.
No i tak, i to by było wtedy bardzo fajna cena.
No.
Także no, my wam polecamy, jak będziecie kiedykolwiek w Rydze, to to jest jedna z lepszych restauracji, jeżeli chodzi o rybne dania, chociaż jagnięcina tutaj też się obroniła. My wam bardzo polecamy, bardzo dobre desery, świetna obsługa, bardzo fajne miejsce. No nic, nic dodać, nic ująć.
I to pamiętajcie tylko o lajkach, subskrypcjach, komentarzach i dzwoneczkach. I to wszystko na dzisiaj. Na razie.
Dziękujemy, pa!
Pa!